Właśnie zadebiutowały nowe, składane smartfony Samsunga. Fold siedem przeszedł największą metamorfozę od czasu swojego debiutu na rynku. Oto pięć kluczowych zalet oraz trzy wady. Największa zaleta dotyczy zmniejszonej grubości i wagi. Ostatnie kilka generacji Folda było ciągle daleko za konkurencją pod względem tych parametrów, a w najnowszej, siódmej odsłonie dorównał najlepszym konstrukcjom na rynku. Galaxy Fold siedem ma osiem i dziewięć dziesiątych milimetra grubości po złożeniu, zamiast wcześniejszych dwunastu i jednej dziesiątej milimetra. Dodatkowo waży dwieście piętnaście gramów zamiast dwustu trzydziestu dziewięciu. Drugą zaletą są zmienione proporcje i rozmiary ekranów. Wszystkie wcześniejsze generacje Folda miały zewnętrzny ekran węższy od nieskładanych smartfonów, co pogarszało ergonomię korzystania z telefonu. Najnowsza odsłona oferuje zewnętrzny ekran o proporcjach dwadzieścia jeden do dziewięciu, co przy okazji zwiększyło rozmiar wewnętrznego wyświetlacza do ośmiu cali. Wreszcie na złożonym Foldzie siedem można pisać równie wygodnie jak na klasycznym smartfonie. Trzecia zaleta to matryca głównego aparatu zaczerpnięta wprost z modelu S dwadzieścia pięć Ultra. Nie tylko ma czterokrotnie wyższą rozdzielczość, ale również fizycznie większy rozmiar o czterdzieści cztery procent. Po raz pierwszy w historii serii Fold powinno to zrównać jakość zdjęć z nieskładanym flagowcem Samsunga, przynajmniej w przypadku głównego aparatu. Czwartą zaletą Folda siedem jest najmocniejszy procesor Snapdragon osiem Elite. Nie każdy składany smartfon na rynku jest wyposażony w topową jednostkę ze względu na mniejsze rozmiary utrudniające odprowadzanie ciepła. Piąta zaleta to najbardziej rozbudowane funkcje sztucznej inteligencji na rynku. Pod tym względem Samsung jest liderem od czasu debiutu serii S dwadzieścia cztery. W Foldzie znajdziemy ulepszoną funkcję usuwania niechcianych dźwięków z nagrań. Teraz nie tylko podczas filmowania, ale również w dyktafonie. Tryb Portret Studio pozwala za pomocą A I przetwarzać portrety ludzi, a teraz także psów i kotów. Żaden inny producent nie może w tej dziedzinie konkurować z Samsungiem. Czas na trzy kluczowe wady Folda siedem. Największą jest wysoka cena. Najtańsza wersja Folda siedem kosztuje osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a najdroższa ponad dziesięć tysięcy złotych. Po drugie, Fold siedem ma jedną z najmniejszych baterii w tej klasie urządzeń, zaledwie cztery tysiące czterysta miliamperogodzin. Samsung nie zdecydował się na zastosowanie baterii krzemowo-węglowej, co pozwoliłoby na uzyskanie większej pojemności. Honor w równie cienkim składaku zmieścił sześć tysięcy sto miliamperogodzin. Dodatkowo Samsung oferuje najwolniejsze ładowanie o mocy dwudziestu pięciu watów. Trzecia wada dotyczy rezygnacji z obsługi rysika. Akcesorium nie tylko nie znajduje się w zestawie, ale w ogóle nie jest obsługiwane.